Hej, jeśli wydaje się wam dziwne, że Diego w pojedynkę odpędza trzech strażników pod komendą krewkiego Bullita,
Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz!
czyli ryzykuje konflikt dla kogoś obcego tylko po to, aby chwilę później powiedzieć, że zupełnie nie interesuje go, kim jesteśmy i jak mamy na imię,
Nazywam się Diego.
Jestem.
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
jesteście w dobrym miejscu, ponieważ z materiału dowiecie się, o co tak naprawdę chodzi w chrzcie wody. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy najpierw odpowiedzieć na inne bardzo ważne pytanie, a mianowicie jak istotni w kolonii są kopacze, kreci i nowicjusze, czyli najniższa warstwa więziennego społeczeństwa. To nic, że oni wykonują czynność, którą potrafi wykonać każdy, nie mają o sobie specjalnie wysokiego mniemania, liczy się co innego. Wbrew pozorom są bardzo cenni. Po pierwsze pracują w kopalniach, co zapewnia status quo chociażby magnatom. Po drugie, każdy obóz zabiega o nowych członków, by wzmocnić swoją pozycję. Praca fizyczna, jakkolwiek banalna, sama się nie wykona. Zwróćcie też uwagę, że z jednej strony robole nie cieszą się jakimś specjalnym szacunkiem, ale z drugiej strony żaden obóz nie pochwala morderstw. No, każdy jest świadomy tego, jak oni są cenni. Moglibyście zapytać, a czemu skoro oni są tacy ważni, czemu się nie zbuntują i nie zażądają podwyżek? Żeby się nie rozgadywać, odpowiem tylko spójrzcie na pierwszy lepszy zakład produkcyjny w dzisiejszych czasach. O, właściwie od tysiącleci niewiele się zmieniło. Niby w teorii pracownicy powiedzmy Adidasa mogliby się skrzyknąć i przestać robić buty. W końcu kadra kierownicza nie stworzy butów, ale w praktyce ludzie narzekają i dalej robią za grosze. No nic nowego, pewne mechanizmy społeczno-psychologiczne działają wszędzie, nawet i w światach fantasy, tak? Okej, czyli skoro wiemy, że nowi więźniowie są cennym nabytkiem dla każdego obozu, dlaczego Bullit bije naszego bohatera? I w zasadzie nie tylko naszego bohatera. W końcu proceder bicia więźniów musiał być wykonywany określoną ilość razy, skoro otrzymał własną nazwę. Odpowiedź jest prosta. Chrzest wody jest wyreżyserowaną scenką sprzedażową, narzędziem rekrutacyjnym, czymś w rodzaju rozmowy kwalifikacyjnej, tylko że w dość specyficznych warunkach. Diego stara nam się sprzedać stary obóz, zachęcić do wstąpienia w jego szeregi i sprzedaje nam bardzo dobrze. Wyobraźcie sobie sprzedawcę, który przychodzi do Was i chce sprzedać w marcu czy też w kwietniu maści na poparzenia słoneczne. No raczej nie kupisz takiej maści, bo potrzeba wydaje się zbyt odległa. Naturalnie dobry sprzedawca postara się potrzebę wykreować, spyta, czy jeździsz w ciepłe kraje, czy już kiedyś się poparzyłeś. No, postara wprowadzić cię w stan emocjonalny odpowiedni do zakupu maści. No może, może też na przykład zwrócić uwagę, że krem będzie w czerwcu droższy, tak? Innymi słowy, sprzedawca będzie musiał się nagimnastykować sporo, żeby sprzedać krem w kwietniu, no ponieważ nie ma, nie, nie masz takiej bezpośredniej potrzeby kupowania kremu na poparzenia w kwietniu.
Gdy masz poparzoną skórę, pieką cię plecy, schodzi ci skóra, robią się pęcherze, bąble, to wszystko boli, piecze i tak dalej. Wtedy krem na poparzenie kupisz i to z pocałowaniem ręki chociażby w grudniu. Czyli jeśli klient ma konkretną potrzebę, wtedy no znacznie łatwiej sprzedać. I właśnie to robi Diego z Bilitem. Oni kreują potrzebę. Wyobraź sobie los skazańca. Na dzień dobry dostajesz w mordę. A więc czujesz strach, potęgowany jeszcze świadomością znalezienia się w nowym miejscu. Więc pierwsze co robisz, to starasz się zaradzić sytuacji. Myślisz tylko o swoim bezpieczeństwie. I tu proszę właśnie pojawia się dobry glina w osobie Diego z gotową receptą na twoje troski. Czyli wstąp do starego obozu, a będziesz bezpieczny. Diego e, oferuje ci maść na poparzenia dokładnie wtedy, gdy pieką cię plecy. I chrzest wody kreuje potrzebę i od razu przedstawia rozwiązanie. To jest sprzedaż w czystej formie. Naturalnie pomaga metoda kontrastu, coś na zasadzie dobry i zły glina. Co więcej, chrzest wody ma również inne zadanie. Momentalnie odsiewa ziarno od plew. Taka kryzysowa sytuacja świetnie pokazuje, jakim kto jest człowiekiem. Dla przykładu taki Gorn najpewniej wystałby jeden cios albo kilka wystałby ciosów, kto wie, może by nawet zdążył powalić jednego strażnika. To też cenna informacja dla rekrutującego Diego. W ogóle sam sposób, w który skazaniec zachowuje się po biciu mordy, zdradza nam bardzo dużo o jego ewentualnej przydatności, jego naturze, co też bardzo cenne informacje no, dla, dla rekrutera Diego. To by było wszystko, dzięki, cześć.